To ja znowu Erwin. Dzisiaj Wam nagram moje wszystkie na razie karty z Champions League czternaście, piętnaście, dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. No i zaczynamy. Rising Star Thibaut Courtois, International Star Didier Drogba, Limited Edition Łukasz Piszczek, Limited Edition Łukasz Piszczek, yy, Legenda Eusebio. To po prostu będziemy stawiać te najlepsze karty. O, znak Realu, znak Romy, znak Arsenalu, znak Liverpoolu, Limited Edition Thibaut Courtois, o, Rising Star Erik Durm, Rising Star Fred, Rising Star Fi- Victor Fischer, Key Player Aaron Ramsey, Fans Favorite Liver, y, Steven Gerrard, Klub Juventus, Master Abidal, Dario Srna, International Star, Sporting, znak Sportingu, Fans Favorite Ricardo van der Hin, znak Atletico, Fans Favorite Wesley Sneijder, limitka Toniego Kroosa też się postawił. Mam trochę Katar. No, to jeszcze limitkę Mario Götze. Zwykły Wojciech Szczęsny. Ja wszystkich Polaków, co trafiam, to idą tu. Double Trouble. O, tu pójdzie drugi Double Trouble. To dostałam od koleżanki za chyba za tą ladę Simy cały Real, co tak stoi jakby, jak drużyna. To, a to już dalej, inna bajka. International Star Carlos Tevez, znak Basel, Master Rosenberg, Fans Favorite John Terry, Fans Favorite Rui Patricio, Arek Milik. O, i właśnie za tego Inventevi, Inwin, no, Inventevinesa Ariana Robbena dałem y, właśnie Game Changera Aguero i, i ona mi dołożyła, <laughs> chociaż to się dla niej tak nie opłacało. A moi koledzy, którzy byli po mojej stronie, mówili, że to się tak opłaca, że bierz, bo się nigdy takiej drugiej okazji nie będzie. I właśnie ta koleżanka wypłaciła sobie z S K O jakoś tak yy, pieniądze i kupiła sobie tą puszkę kolekcjonerską, trzy saszetki plus limit. Miała limity za, yy, bodajże Szczęsny, Moisander i Błaszczyk. I trafił jej się Double Trouble Realu, Game Changer yy, Vidal. I ja pewnie dostanę na to, jak się to nazywa, to co się wcześniej dostaje prezent, jak się śpi i przynoszą ci pod łóżko. Święty Mikołaj.
Nie wiem, jak to się nazywa, ale pewnie dostanę to. Double Trouble Chelsea. To sobie też zasłonimy Inventevinesa. Nie wiem, jak to się wymawia. Wcześniej umiałam to w szkole, to ja zawsze umiem dobrze wymówić, inni nie, a oni to. Limit Piszczek, Master Ozil, La Decima e, e, podnosi Ronaldo Puchar, znak Atletico, który się dzisiaj trafił, Rui Patricio Master, to on się właśnie też trafił, K-Player Modric i jako, ja ciągle zbieram Arsenal, muszę mieć cały re, y, Arsenal. To zasłonimy, no nie wiem co, może zasłonimy legendę. O. Rosenberg Fans Favorite, znak Malmo. O, właśnie od tego Choupo-Motinga dali, ona mi jeszcze dołożyła. Znak Monaco, Fans Favorite Dominguez, Miralem Pjanic, Master Akinkev. W paczce zostawiam sobie to na koniec. No chociaż nie wiem, co to jest. La Decima, r, r, y, cieszący się Ramos, One to Watch Montero, znak C S K A i ostatni znak Schalke. To na tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie go. Proszę o suby, lajki.